Wirus komputerowy stworzył armię robożołnierzy, która pomogła mu zapanować nad światem. Zostało tylko jedno bezpieczne miejsce. Ukryte pod kopułą miasto Korynt. Jego jedyną nadzieją są...
Power Rangers RPM! Brońmy się! Power Rangers RPM! Walczymy razem! Power Rangers RPM! Brońmy się! Power Rangers RPM! Brońmy się! Power Rangers RPM! Walczymy razem! Power Rangers RPM! Brońmy się! Power Rangers RPM! Brońmy się!
Power Rangers RPM.
W poprzednich odcinkach Power Rangers RPM.
Ta dziewczynka, jak wyglądała?
My jej nie Mówiła, że piosenka,
Widzieliśmy. To jej rodzinne dziedzictwo.
które nosi
Jej brat.
Cela mojej siostry. Gdzie ona jest?
Właśnie stoisz
w jej środku. To jest to.
Co z kluczem siostry?
Tylko się kręci. To nic specjalnego.
Ty lepiej uważaj, Shifter.
Klucz do przeszłości.
Tym razem jest idealnie zaprogramowany.
A więc wszystko będzie dobrze.
Venjixie, po skopiowaniu będziesz mógł walczyć w tym nowym wcieleniu.
Czy poradzi sobie z moją mocą?
To technologia generacji 16. Nie może zawieść.
Lubisz dużo gadać. Dlaczego nie pokażesz nam, jak działa?
Jasne. Patrzcie na to. Przesuń się.
Nie!
To niemożliwe. Programowanie było bezbłędne. Ty! Ty to zrobiłaś!
Typowe zachowanie generacji piątej. Zwalanie winy na innych.
Opuścisz nas, generale Shifter, i już więcej nie wrócisz.
Co? Na pustkowie? Zardzewieje!
To kolejna niedoróbka generacji piątej. Szybko rdzewieją. Unikaj równin solnych.
Generacja piąta ma też mocne strony, których użyję!
Tenario 7.
Mój grzałkobot jest gotów.
Świetnie.
Osobiście zadbam o to, żeby nie zawiódł.
Będziemy cię obserwować.
Dzisiaj świętujemy wielkie osiągnięcie. Mamy szansę zapewnić Koryntowi długie lata przetrwania. Energia to klucz do naszego życia.
I kluczem do bezpieczeństwa.
Te dwa klucze otworzą naszą nową stację polową.
Pasuje.
Zaraz, coś tu nie gra! Uciekać!
Rangers! Gotowi?
Gotowi! RPM! Zbrojenie!
Hej, natychmiast przestań!
Idźcie za robotem bojowym! My powstrzymamy Grindery!
Dobra! Hej! Myślisz, że damy ci przejść? Pomyśl raz jeszcze!
Nigdzie nie pójdziesz!
Celowanie! Odbił nasze strzały! Załatwmy to inaczej! Dalej!
Ziggy!
Zróbcie sobie przerwę!
I dajcie nam się zabawić!
Brać go!
Sprawdzę, co u Summer. Zostaw ją!
Obiekcie D44, poddaj się. Hybryda nie może równać się z taką maszyną jak ja.
Nie martw się o mnie! Ale dziękuję za troskę!
Niedługo Venjix i jego armia robotów zawładną światem.
Dillon, uważaj!
A, pomocy! A, pomocy!
Naprawdę ją boli.
<laughs> Ludzkie współczucie. To słabość!
Wow!
Patrz, kiedy ja się zepsuję, czeka mnie łatwa naprawa. Ale kiedy ty się zepsujesz, krwawisz.
Hej, nic ci nie jest? Zniknęła!
Ach, jak oni śmieli mnie wygnać! Z twoją mocą Venjix mógłby rządzić światem. A tak? Ach, ja będę! <laughs>
Jeśli robot bojowy znów zaatakuje, to nasze paliwo wytrzyma temperaturę?
Potrzeba miliona stopni, żeby roztopić metalową osłonę.
Roztapianie nie jest konieczne. Przy długim naświetlaniu promienie grzałkobota mogą rozgrzać zbiornik z paliwem, co doprowadzi do potężnej eksplozji.
Chodź, Dillon, pogramy w bilard. Hej, Dillon!
To naprawdę okropna dziura.
Ostrożnie.
A, ja to naprawię. Daj spróbować.
Nie umiałbyś wymienić nawet żarówki.
Siedź i nie ruszaj się. Niech no spojrzę. Ktoś właśnie opuścił kopułę. To hybryda. Wyślijmy tam grindery.
Rozprawię się z nim po swojemu. Moja ulubiona melodia. Właściwie to jedyna, jaką znam.
A więc tej nie słyszałaś.
Skąd go masz?
Pamiętasz? To nasz zegarek. Jesteś moją siostrą.
<laughs> Twoją siostrą? Żartujesz!
Myślisz, że żartuję? Nie pamiętam wiele, ale wiem, że Venjix zrobił z nas hybrydy. Jesteś człowiekiem.
Obudź się! Jestem robotem zbudowanym w generacji siódmej.
Może. A może nie.
Nie? A więc co to jest?
Nie chcę z tobą walczyć! Proszę!
Jak krwawie.
Poczekaj!
Słuchaj, mogłabym ci pomóc.
Chciałbym, żebyś mogła. Ale nie możesz.
Potwierdzam porównanie DNA. Próbka pochodzi od G78. Pokrewieństwo potwierdzone. Próbka pochodzi od obiektu D44. Obiekty uciekły z pałacu Venjixa. Obiekt G78 przechwycony.
Nie puszczaj.
Nie martw się, jestem obok. Zaraz uciekniemy, obiecuję. Zostawcie ją!
Nie będę za tobą tęsknił.
Kto powiedział, że gdzieś się wybieram?
To nieuniknione. Od teraz, za każdym razem, kiedy zobaczysz swojego brata Czarnego Rangera, te wspomnienia powrócą. Doświadczysz miłości, współczucia, przygnębienia. Staniesz się słaba jak wszyscy ludzie i w końcu